Wszystkie kłamstwa narcyza. Sprawdź, z czym oszukuje zarówno ciebie, jak i samego siebie. Po pierwsze, jestem super. Narcyz uważa się za osobę wybitną, wyjątkową i lepszą od innych. Swój obraz buduje na sztucznie wykreowanym poczuciu własnej wartości i nie ma to nic wspólnego z rzeczywistością. W gruncie rzeczy narcyz jest osobą, która nie akceptuje siebie i która ma niskie poczucie własnej wartości. Po drugie, obiecuję ci. Narcyz zrobi wszystko, aby osiągnąć swój cel. Będzie składać puste obietnice, nawet jeżeli są to kłamstwa. Po trzecie, to nie moja wina. Narcyz nie przyzna się nigdy do błędu. Ma cały magazyn wymówek i racjonalizacji i zrzuci odpowiedzialność na wszystkich, byleby nie było to jego winą. Po czwarte, zmienię się. Kiedy dojdzie do konfrontacji z rzeczywistością, a narcyz dalej jakieś ma korzyści z danej relacji, to będzie obiecywać poprawę. Najczęściej w takich przypadkach stosuje love bombing. I ostatnie, kocham cię. Dla narcyza kocham cię oznacza potrzebuję cię. Narcyz nie potrafi szczerze kochać, co wcale nie oznacza, że nie jest on czarujący, charyzmatyczny i romantyczny. Jednak jest to celowa strategia, aby uzależnić od siebie ofiarę. Jeżeli ten materiał Ci się podobał, to będę wdzięczna za każde serduszko.